Wrocławscy seniorzy kochają tańczyć i dlatego chętnie korzystają z zajęć tańca towarzyskiego prowadzonych przez Aleksandrę Szermach. Raz w tygodniu spotykają się w Capitolu, uczą kroków, a przy tym dobrze się bawią. Seniorzy raz w tygodniu spotykają się w Capitolu i uczą podstaw.
Zaczęliśmy od greckiego tańca, potem przeszło, yy, przeszedł na tak zwanego wolnego foxtrota. Dzisiaj była robiona samba, jako tak zwany wśród tancerzy taniec biegany. Wszyscy są skupieni nad tym, co mają zrobić. Starają się nie rozpraszać, bo jednak dla niektórych jest to po raz pierwszy i muszą się skupić na krokach, na ustawieniu, bo to jest bardzo istotne.
Jestem zachwycona, lecę na skrzydłach na te zajęcia. No coś się dzieje, prawda? Każdy kocha taniec, muzykę, myślę. A mamy tak cudowną instruktorkę, która nas prowadzi, uczy nas od zera i z tego, co powiedziała, pochwaliła nas, chce nas uczyć dalej i twierdzi, że robimy postępy.
Zajęcia taneczne przynoszą wiele korzyści. To aktywność, która poprawia samopoczucie, zbliża i ułatwia tworzenie relacji, ale działa także na zdrowie.
Uświadamia tak naprawdę, jak pracuje nasze ciało i w przypadku seniorów, którzy, no wiadomo, mają coraz więcej różnych, różnorodnych problemów, ta umiejętność koordynacji i, i świadomości tego ciała, która krok po kroczku gdzieś tam rośnie, no daje bardzo wiele korzyści, jak radzić sobie z, z, z upadkiem, jak radzić sobie z, z, z jakąś chorobą, to jest pewna pasja. Taki, ja, ja nazywam to takim eliksirem dla ciała, dla duszy i dla umysłu pod każdym względem.
Nowe znajomości, nowe jakieś może przyjaźnie się nawiążą. No uczymy się tańczyć, uczymy się słuchać muzyki, uczymy się kroków i to przy okazji ten taniec jest też gimnastyką, co jest dla nas seniorów bardzo ważne, prawda?
Tak starałam się skonstruować tutaj program, żeby każdy mógł z nich skorzystać, ponieważ no jak, jak widzimy, jest, jest bardzo zróżnicowany poziom, prawda? Umiejętności, jakichś tam takich predyspozycji, także wydaje mi się, że, że jest to no, na tyle zgrana i, i przede wszystkim fajna grupa, że, że jesteśmy w stanie tutaj zbudować. Mamy plan, żeby zbudować wspólną choreografię i gdzieś wystąpić na koniec, może na jakimś występie.
Echo dwadzieścia cztery, Oliwia Stasiak.